W dodatku.
Siemanko ziomeczki, z tej strony Mr. Kokix i teraz nagrywam serwer Androidowca.
Leżesz
Tak wygląda, jak się spawni. Na spawnie. Tu.
A co chciałam powiedzieć tym na tym pogrzebie u tego Bartka.
Tutaj są, aby stworzyć działkę, tutaj są komendy działki.
Nie? Wiesz, od Jolki.
Tutaj jest regulamin, przeczytacie, jak bijecie. Tutaj jest rekrutacja do ekipa Craft.
No to wiesz, teraz jest problem, bo ta babcia to ma rzeczona teraz już ma rodzić, nie?
Chcesz w niej być? Zgłoś się do właściciela, wymagany TS3. Informacje o rangach, dobra, przeczytacie sobie.
Tam się kłócić tam kłócili o ten i kto ma ten spadek przejąć, nie?
I tutaj ekipa serwera Androidowiec mówi w ekipie i nikogo nie ma w ekipie. Tak więc tak serwer wygląda. Tu jest sklep.
Wiesz, tam się kłócili na
I tak. Ja nie wiem, jak wejść do SMS Shop.
Bo wiesz, w sumie Bartka to
A SMS Shop tu jest przecież, tak, jak jestem głupi.
no, ten dziadek jak zmarł,
Nawet lobby nie działa, tylko spawn działa.
część swoją.
Dobra. I tyle. To jest już survival i gildie. Można stworzyć gildię, nie? F, create.
Babcia robiła
Tak, można.
A ta Jolka, ta starsza Jolka, co ona miała, bo ona tą młodszą to miała z tym Adamem, tak?
Koks z Polski.
No ja teraz to mówię, ten Adamek, nie? To tą starszą to miała chyba z tym co w Kluczborku, a
Dobra. Ziomeczki, to tyle w tym odcinku, to przedstawiłem
go nie zna.
serwer. Więc na razie, ziomeczki, jeżeli się spodobało, daj łapę w górę i suba daj. Nara, czołem.
Była taka, wiesz, mówię, pamięta, bo ona w tym